Jak się macie, moi drodzy bracia i siostry, moje drogie larwy? Hej, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Let's Play, czyli Zagrajmy w grę... O Jezu, przepraszam. Need for... <coughs> Cholera! <coughs> Kurwa, nie powiem tego, przepraszam. W Need for Speed Most Wanted. A dzisiaj przechodzimy do pierwszych wyścigów od siódmego kierowcy z czarnej listy, którą jest ostatnia babka na tej liście, mianowicie KZ. Dlatego też, zanim rozpoczniemy wyścigi, warto by zmienić naszego automobila na coś szybszego. A mianowicie posłużymy się Porsche Caymanem S. Nie ma on już żadnych nakazów do odholowania, także powinniśmy sobie dać z nim radę. Dobra, co dzisiaj mamy? Jakie wyścigi? Sprint, próba czasowa, próba prędkości, kolejna próba czasowa, eliminacje, tor, sprint, tor, próba czasowa i na końcu wyścig drag. Całkiem przyjemnie. Dobra, więc nie traćmy czasu i wykonajmy chociaż kilka z nich wyścigów, a później następne. Ok? Dobra. Także do zobaczenia na sprincie. No i dobra, witam serdecznie, drodzy bracia i siostry, w pierwszym wyścigu od KZ, którym jest sprint. Mam nadzieję, że tym razem nie będzie lagował. O, tym razem doskonały start się powiódł, troszkę nitra użyjemy. O, tym razem mocniejsi wrogowie, jak widzę. Co za dziad, zablokował mi drogę. Ricky. Używa Mercedesa SLR McLarena, mimo że on ma znacznie lepszy samochód ode mnie, nawet jeśli chodzi, nawet pod względami fabrycznymi, aniżeli tuningowanymi. A jeszcze mi takie jaja robi. Widocznie sztuczna inteligencja jest trochę dopracowana. Trzeba cię załatwić!
We have multiple 911 reports of speeding vehicles last seen eastbound near Forest Green Country Club.
Fuck! Teraz ja użyję sprintu, skurczybyki. Co wy na to?
Available units respond.
Zgadzacie się, czy nie? Jeśli nie, macie z tym duży problem. Policja? O, nie mnie ściga.
Stand by for vehicle description.
Całkiem fajnie.
We're having a hard time with our translator.
Co? Teraz mnie? O, ty chamie.
I'll take that. Heading up to that area.
O, dobra, zakręt. Ja użyję sobie spowalniacza. Najwyżej go trochę obiorę byle jak.
We're on him now. He's moving fast.
Ło, całkiem krótki sprint. Już mamy ponad prawie 70% ukończone.
Copy, Bravo 29. I'm clearing units right now.
A policja nas ściga. Kurczę, będzie chyba ciężko ją zgubić.
Dobra, może jakoś zablokuję. O, zablokowałem policję, fajnie. Przynajmniej jeden radiowóz. Dobra, teraz spowalniacz, bo tu jest dość ostry zakręt. Dobra, nitro na full parę i zapierdzielamy czym prędzej, bo widzę, że już jeden samochód próbuje nas dogonić. Mam nadzieję, że mu się to nie uda. Czy mi się uda zwyciężyć? Tak jest! Super! O to właśnie chodziło. Dobra, drodzy bracia i siostry, w związku z tym, że to jest pościg, dlatego ja zatrzymam na chwilę nagrywanie, zgubię pościg i dopiero zobaczymy się w następnym wyścigu. Ok? Dobra. Do zobaczenia w następnym wyścigu, a właściwie chwilę przed. No i dobra, drodzy bracia i siostry, udało mi się z sukcesem zakończyć pościg. Trwał on właściwie dosłownie 13 sekund, prawie 14. A po zakończeniu pościgu dostałem tą wiadomość, dlatego przesłuchajmy ją sobie.
Hey, sweetheart, it's Razor. In your push to get to me, you smoked a lot of drivers that had nothing to do with what happened to you. Now, I know you want me. But hey, I'm gonna tell you something. Most of them guys are willing to do anything it takes to make you pay. You should remember that when you're rolling in Rockport.
No, mniej więcej tak ta wiadomość mniej więcej brzmiała. Prawie to brzmiało jak pogróżki, ale dobra, nie będziemy się pierdzielić z tym. Dobra, przechodzimy do następnych imprez wyścigowych. Czy ty mi chcesz to zrobić? Miejmy nadzieję, że nie. Dobra, tym razem próba czasowa. Minimalne zagrożenie patrolowe, także nie powinno być źle. Dobra, widzimy się w wyścigu. No i dobrze, drodzy bracia i siostry. Właśnie rozpoczyna się druga konkurencja wyścigowa, którą jest próba czasowa. O, tym razem mi się nie udało, niestety, szkoda. Nie, znowu lagi. Czy ty na serio mi to robisz? Czy tylko się droczysz ze mną, co? Ha? Ha? No pomyśl sobie, nie warto. Daj się wszystko. Trudno, najwyżej obejrzycie ten film trochę z małymi lagami. O, shit! Dobra, o, pierwsza bramka. 11 sekund, to już byłoby po nas. Dobra, jedziemy dalej. O, skrót dostępny, superancko. No, gdybym go obrał właściwie, byłoby jeszcze lepiej.
Obierzemy tą drogę. Dobra, udało się. Wow, fuck me. I'm all out of enemies. Uff. Przepraszam, to cytat z utworu Slipknota pod tytułem Spit It Out. Już ten utwór wam poleciłem w którymś z odcinków z Grand Theft Auto 3. Tych ostatnich, które przesłałem na YouTube. O, to już ostatnia bramka, chociaż połowę trasy już przejechaliśmy. Przedostatnia teraz była, teraz już ostatnia bramka nas czeka. Pewnie w drodze do Rockport. Ciul go wie. Jedziemy dalej w każdym razie. Ło, ładnie na chodnik pojechałem. Och, było blisko. O, meta już całkiem blisko. Już ją widzę na radarze. Ach! Dobra, dużo czasu i tak nie stracimy. No! Ukończyliśmy kolejny wyścig sukcesem. O to właśnie chodziło.
Attention City District.
Dobra, mały hamulec.
We're receiving numerous reports of a 1050.
Przechodzimy do listy. Zobaczmy, co my tam mamy. Ło, próba prędkości, ale przynajmniej ryzyko patrolu jest minimalne. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Także zapraszam was serdecznie. Dobrze, drodzy bracia i siostry, witam was w trzeciej konkurencji wyścigowej, którą jest próba prędkości. To już niestety czwarty raz, który powtarzam ten wyścig. No cóż, tak bywa. Ja jeszcze mam cierpliwość, ale moja cierpliwość jest ograniczona. Na PS2 też łatwo nie było przejść ten wyścig. A wiem, co mówię. To jest jeden z tych gorszych.
O, 274, ładnie. A! Co za chuj! Kurcze! O, teraz na pierwszej pozycji się wysunąłem, fajnie. Ale lepiej by było, gdybym wysunął się na czołówkę stawki. 244. Coś mi się zdaje, że chyba tego nie wygram. Dobra, na razie jest dobrze. O, teraz przejeżdżamy na teren, którego ja za bardzo nie lubię. No ale cóż. 245, dobra. Przejadę skrótem, bo zastrzegam was, że jak ktoś nie przejedzie tym skrótem, może łatwo stracić swoją punktację. Jest! Udało się! Woo! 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 O! Dzięki ci Boże! Dzięki! Czwarty raz. Trudno, bo zazwyczaj jest do 3 razy sztuka. Ale jest dobrze. Dobra, ja się zatrzymam. Zobaczmy, co my tam mamy. Dobra, tym razem próba czasowa. O, znowu minimalne ryzyko patrolu. Dobra, to spotkamy się w drugiej próbie czasowej, a zarazem w czwartym wyścigu od KZ. Zapraszam was serdecznie już za moment.